Siemano, toomajRC. Dzisiaj jestem z Infractionem, nowe wcielenie Infractiona. Elektryka z takim zrobionym tutaj wlotem powietrza. Jak widzicie, aluminiowy grill do doszlifowania oczywiście, jeżeli chodzi o aspekt wizualny. Będę testował chłodzenie, które tutaj mamy dwa razy trzydzieści pięć rokety seryjne na reglu, ale dorzuciłem tutaj dwie takie porządne z Thunderosa czterdzieści na czterdzieści wentylatory. Pomyślałem, że fajnie byłoby, kiedyś chciałem sobie zrobić coś takiego, żeby zrobić taki wlot powietrza z przodu i żeby wykorzystać ten e, przepływ powietrza, który no siłą rzeczy z przodu występuje. Być może sam fakt wycięcia tutaj po prostu tego grilla już by sporo dał. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Dzisiaj się nie spodziewam, że będzie się fura jakoś mocno grzała, ponieważ jest dosyć chłodno. Jest dosyć wcześnie rano. Te wentylatorki będą zasilane osobnym pakietem tysiąc trzysta. Zaraz to wszystko podepnę i ruszymy. Podpiętą mam Sanwę M siedemnaście, a jeżeli chodzi o furę, to poza aspekty, ta, aspektami takimi wizualnymi widać tutaj sporo, sporo aluminium. Fendersy ze Scorcha, jakieś takie drobne, <clears throat> drobne ochrony spod, spod spodu na podwoziu, wymiana śrubek na nierdzewki wszystkich, pakiety dwa razy trzy S C N H L osiem dwieście. No to, to stokowy combo, ale już to nowe, ta Spektrum firma nowa, ta szara. No silnik dwadzieścia pięćdziesiąt, zębatka stokowa, więc pewnie jest piętnastka, nie patrzyłem. Jest jeszcze ręczny, ale on będzie do, do zdjęcia. No fajnie wygląda ta fura. Zalanie stokowe, hunsy, widać jeszcze mają sporo bieżnika, to się zaraz zmieni, bo zaraz je zjedziemy. I no, jestem ciekaw, jak się będzie w gorące dni sprawdzało. Będę testował ten system, ten system chłodzenia. Dawno nie latałem na asfalcie Infractionem, także czekam na to. Odpalamy furę i, i gonimy. Wtyki oczywiście X T dziewięćdziesiąt zalutowane. Odpalimy odrzutowce i zaraz sobie polecimy. One naprawdę fajnie dmuchają, te Thunderosy.
Serwo jest, skrętu jest stokowe. Szału nie ma, ale powiem wam, że powiem wam, że nie jest źle. Zabrałem się za to, żeby od razu wymienić, ale stwierdziłem, że w zasadzie nie miałem zbytnio czasu, że dam radę na tym, na tym stokowym. Trzeba uważać, żeby się nie rozwalić na, na tych gumach i na stokowym zalaniu. Już widzę, że też servosaver też jest do wymiany na servosaver eliminator ze Scorcha. To będzie zrobione, bo nawet na tym, o, nawet na tym niewielkim gripie, ale przerzuca. Nawet na tym niewielkim gripie jest wyczuwalne, że on tam nie daje rady. No wiadomo, hunsy są raczej do ślizgania niż do jazdy. <laughs> Zabawa jest, tylko dosyć to jest kosztowna zabawa, bo no, jeden, dwa pakiety i po kołach, nie? Takiego porządnego poślizgania się. Ogólnie z tymi nowszymi już armami, arma poszła i w tym Infraction się do tego zalicza, że naprawdę jeżeli chodzi o combo, o serwo, to no naprawdę już w stoku, już naprawdę w stoku to daje radę, można tym pojeździć i mieć nad tym w miarę kontrolę nawet niezłą.
Dojdą jeszcze tytanowe e, świecidełka, na pewno spod spodu na podwozie, żeby iskry szły w momentach takich jak jest, jak podbija gdzieś tam na nierównościach na asfalcie. Mam ze sobą też G R P-sy i jakieś używki i jeden komplet nówek. Te o, słoneczko wychodzi fajnie. Będziemy mogli założyć i porównać, jak, jak się prowadzi, jak klei. Jak się odpuści gazu w niedobrym, nieodpowiednim momencie, to na tym zalaniu potrafi być niebezpiecznie przy, przy wyższych prędkościach. <laughs> No, gdyby nie było tych progów, byłoby fajniej.
Zjedźmy, zobaczymy sobie, jak tam chłodno jest, kurczę. Jak tam temperaturki przy takim upalanku i takim chłodzeniu. Zimno i zimno. Tu naprawdę jest taki wiatr, że powiem wam, koncept mi się podoba. Te wentylatory wyłączę, żeby coś pogadać. No te wentylatory dają tu ogromny wiatr, przepychają to powietrze, znaczy zasysają i przepychają to ciepłe powietrze, które ten tutaj wentylatorki na silnik nadmuchują. Także myślę, że naprawdę to jest fajny, racjonalny system chłodzenia. Wyjdzie w praniu. Mówię, dzisiaj przy tych temperaturach to żaden problem. Zaskoczony byłem również tym, jak ten wentylator, bo też go się zabrałem od razu, żeby zmieniać. Zaskoczony byłem, jak on też dobrze, całkiem dobrze dmucha. Także naprawdę bardzo fajnie. Sprawdzę, ile ma ten mały pakiecik. No jestem ciekaw, on tysiąc trzysta niewielka, trzy dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć. cztery dwa był naładowany do pełna, także zobaczymy, czy jeden pakiet, czy dwa pakiety wytrzyma e, taki, taki pakiet do tego chłodzenia na dwa wentylatory. A jeżeli chodzi o te osiem dwieście, mają wow, cztery, także jeszcze naprawdę sporo, sporo tego upalana. osiem, osiem dwieście naprawdę fajna, e, fajna pojemność już do tej fury, osiem dwieście, osiem pięćset, te C N H L albo bashingi, chociaż ostatnio widziałem, że C N H L dużo negatywnych opinii. Ja dobre doświadczenia miałem, polecałem też te C N H L. Ostatnio widziałem sporo wpisów, że no gdzieś tam się różne rzeczy z nimi, z nimi dzieją ludziom. Okej. Okay. Ja sobie tu poupalam jeszcze. Was nie będę tutaj zarzucał nadmierną, nadmierną jazdą. Na pewno tej fury będzie więcej na filmikach. Może wrzucę za chwilkę jeszcze drugi, po prostu jak założę sobie G R P-sy. Dojadę te, zobaczę, czy zostaną na tej miejscówce, czy sobie zmienię i założę G R P-sy i wtedy jeszcze coś, pewnie coś nagram. Dzięki bardzo. Dajcie łapę w górę, jak wam się filmik podobał, subskrybujcie, udostępcie, udostępnijcie kanał, żeby więcej ludzi mogło sobie oglądać i trafić na te treści, które wrzucam. No jak komentujcie, bo to zawsze podbija gdzieś tam, wiadomo, filmik, a ja też chętnie z wami wymienię w komentarzach jakieś opinie na temat tego, co tutaj robię, co wy robicie.
Mam yy, po wczorajszym, mam tutaj yy, takiej wrzutce, kolega jeden z Krakowa wrzucił yy, przy offroadzie. Yy, założył sobie takie fajne sparki, że tak powiem, yy, magnezowe, że jak daję wheelie, to i, i, idą iskry i mam z tym pewien plan co do Infractiona. E, zobaczę, czy mi się uda to zrealizować, ale jak tak, to będzie fajny bajer. E, dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, do zobaczyska.